Hej, czy podrywać po alkoholu, czy podrywać na trzeźwo? Takie pytanie, co wy sądzicie na ten temat? Co byście na ten temat powiedzieli? Jakie macie na ten temat zdanie? Moje obserwacje i moje zdanie zawsze będzie takie, że podrywać na trzeźwo, podry- mieć świadomość, podrywać wszędzie, podrywać gdzie tylko macie na to ochotę, podrywać w każdym miejscu, w którym będziecie po prostu mieli na to ochotę. Jeżeli jesteście sami, jeżeli nie macie dziewczyny, jeżeli macie żony, jeżeli nie macie jakichś tam zobowiązań, to podrywać w każdej części miasta, państwa, e, świata, gdziekolwiek by to nie było. Bo wszędzie macie do tego okazję. Czy idziecie do toalety, czy jedziecie na lotnisko, czy idziecie do kościoła, czy idziecie kupić samochód, czy idziecie cokolwiek zrobić, wszędzie tam może być kobieta. Kobiety otaczają nas praktycznie wszędzie, więc